W gospodarstwie Spichlerz Jaskóły na Kujawach w minionym sezonie pojawił się najnowszy opryskiwacz John Deere R siedemset czterdzieści i, wyposażony w najnowsze systemy oprysku precyzyjnego. Nowy opryskiwacz współpracuje z nowym ciągnikiem John Deere sześćset trzydzieści M, wyposażonym w pakiet rolnictwa precyzyjnego. Jak podkreślają właściciele, inwestycja w tak zaawansowane maszyny pozwala na bardzo precyzyjne i wydajne opryski, co przy drastycznym wzroście cen środków do produkcji roślinnej ma ogromne znaczenie. Aktualnie John Deere oferuje dwa nowe opryskiwacze zaczepiane średniej klasy, oznaczone jako seria R siedemset i. Modele R siedemset trzydzieści dwa i oraz R siedemset czterdzieści i oparte są na tej samej inteligentnej technologii zastosowanej w serii R dziewięćset i oraz opryskiwaczach samojezdnych serii R czterdzieści jeden zero zero. Model R siedemset czterdzieści i jest dostępny ze zbiornikiem o pojemności czterech tysięcy litrów oraz belkami opryskowymi o szerokości od osiemnastu do trzydziestu metrów. Wyposażony jest w zaawansowane rozwiązania, w tym system Powr Spray, czyli dwuobwodowy układ roztworu środka ochrony roślin. Pozwala on skrócić czas napełniania, poprawia skuteczność i dokładność oprysku. Samozasysająca pompa napełniająca o wydajności do sześciuset litrów na minutę pozwala napełnić zbiornik cieczy roboczej w ciągu siedmiu minut, a pompa cieczy opryskowej o wydajności siedmiuset pięćdziesięciu litrów na minutę zapewnia wysoką wydajność i dokładność oprysku. Układ ten pozwala na wykluczenie regulatora ciśnienia oprysku. Zamiast niego zastosowano układ bezpośredniego sterowania dawką, który reaguje na zmiany prędkości opryskiwania lub dawki docelowej. Dostępny jest także układ indywidualnego sterowania dyszami. Dzięki temu elektronicznemu rozwiązaniu rolnicy mogą zaoszczędzić nawet do pięciu procent kosztów środków ochrony. Opryskiwacze serii R siedemset i współpracują ze standardowymi zintegrowanymi wyświetlaczami, a ponadto są przygotowane do magistrali ISOBUS i można je obsługiwać z poziomu wyświetlaczy GreenStar w ciągniku.
To pozwala wykorzystać wszystkie aplikacje rolnictwa precyzyjnego, takie jak sterowanie sekcjami, automatyczne sterowanie AutoTrack i AutoTrack Vision. Dzięki funkcji bezprzewodowego przesyłania danych można wymieniać dane dotyczące oprysku między maszynami a biurem gospodarstwa oraz zarządzać nimi poprzez platformę Operation Center. Ponadto dzięki powiązanej aplikacji My Operation App można zarządzać swoimi danymi z dowolnego miejsca i urządzenia z dostępem do internetu. Opryskiwacze zaczepiane John Deere serii R siedemset i są również dostępne z opcją gotowości do współpracy z systemem zamkniętego obiegu C T S. Więcej o opryskiwaczach i najnowszych technologiach firmy John Deere znajdziesz na portalu maszyny dla farmera kropka p l.